Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Pepolek, a dzisiaj sobie pozbieram, znaczy dokończę zbieranie monet, tych nie monet, tylko bryłek w farmingu siedemnastym. W piętnastym to były monety, tutaj mamy bryłki złota. O, jedną już widzę. Gdzie jest druga? Może na drzewie? Ty, te drzewa się bujają. Ostro. Jaka fizyka. Słuchajcie. Aha, dobra, już mamy. Gotowi? Co dostaniemy za sto bryłek? To wspaniałe zamysł. Okrągły milion. Pieniądze zostały przelane na twoje konto. A po naprawdę. O cholercia. Wiecie, ja to zapiszę od razu. Słuchajcie, poza tym, że milion dostałem, to chciałbym zrobić mały ramament co do ma maszyn. Mam maszyn, sorry, że tak się zawieszam. To jest to, resetujemy. Plus header do tego. To jest header. Yy, tu. Tak. I go od razu sprzedamy, bo chcę kupić większy. Wiem, że mam dopiero jedno pole, ale tak to jest zrobione, że no tak mi to bym jeździł i jeździł, a tak się ostatnio dowiedziałem, że, że można zbierać tą bryłek, to się dostanie milion. No to poświęciłem na to cztery godziny. Czekajcie, muszę włączyć sobie limit. Bez limitu F P S, bo mi coś ladzi czasem. Sprzedamy. Super. Czy się w górę? O. Up. O. trzydzieści tysięcy. Co, co tu można ustawić? Nic. Sprzedajemy. Milion sześć dziewięć sześć dziewięć, fajnie. Fajna cena. Nie ma co. <clears throat> Dobra, teraz na... Wiecie, jeszcze coś miałem sprzedać. Yy, aha, już wiem. Traktory.
Jednego tego sprzedam. Albo ty nie, Fenda sprzedam. Dlaczego? Bo po prostu te są dla mnie za słabe do tego, co ja bym chciał kupić. A zaraz wam pokażę, co bym chciał kupić. I jak mi wystarczy pieniędzy, to jeszcze sprzedamy yy, tą. O, za sto tysięcy. Nieźle. I sprze... I... Coś kapia.
Swoje.
Dziękuję.
Czy jeszcze nie? Co?
Tak. Sorry bardzo, ale to brat. Dobra, posprzedawane mamy milion sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Na pierwszy początek, że tak powiem, bym kupił może osiem tysięcy sześćset, to ma dziewięć, a to ma dziesięć. Nie no, myślę, że na początek to kupimy Fergusona. Mm. Poza tym, że jest większy kom... y, koni ma więcej i trochę ma większy zbiornik. Więc może kupimy ten kombajn. Kup, tak. I kupimy żniwiarkę do tego. Tylko która to będzie? To ta chyba. siedem metrów. dziewięć. Czekaj, to, to jest do Fergusona. Nie, to ma siedem. A to ma dziewięć, więc może dziewięciometrowy. Bydle będzie. Yy, kupimy ciągnik, na który już sobie tak patrzyłem długo. I od C B K. Też mi się podoba ten Fendt. On był Valtra, ale najbardziej to mi się podoba ten. Więc go kupimy z zmodernizowanym silnikiem i ze szerokimi kołami, oponami.
I do tego... Wiecie, to już mamy takie zasada. <clears throat> To jeszcze tylko brakuje mi tu przyczepy na header. Domyślny. Mm. I co tu? Chyba tyle. Aha. I jeszcze miałem kupić jeden przynajmniej panel słoneczny. Mamy... O, dużo kasy wydałem. Wiecie, wiecie co, ja to później kupię. Jak dojedziemy do tego, tego, do farmy, to tam nie będę musiał szukać. Nie będę musiał szukać yy, tego, tego. Czekajcie, muszę włączyć sobie dźwięki. Coś... Głośność na dwadzieścia procent. Dobra. A, ja już chciałem jechać. O, fajnie pika. Pip, pip. A dobra, J C B K. Wiecie co, ja to będę nie, ten, ja poza odcinkiem będę też i robił, na przykład drewnem będę się bawił. Nie będę kupował tego skorpiona, bo mi nim jest niewygodnie. Nie wiem, czy tam jakieś jest yy, nasadka do tego, ale mi będzie wygodniej tak po prostu. Bez niczego. Dobra. Hop. I nie odpięło się. Idealnie. Mm, to myślę... Aha, i jeżeli wiecie, zaraz wam coś pokażę. To najpierw muszę dojechać do pola. Nie, do pola, no. Hop. Jadziem. A ja sobie zaraz weźmie. Oj, tutaj trochę tak nierealnie. Huty. Dobra, jadziem. No niezły milion. Aha, zaraz będę... Oj, wiem co jeszcze. A tutaj teraz będę to robić. Płacę pożyczkę całą. sto sześćdziesiąt tysięcy. No, trochę mi zejdzie niestety, ale mamy pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Już mamy to zaliczone. sto osiemdziesiąt tysięcy, sorry. Dobra, jak dojedziemy do tego, to wam mi po-, powiecie przynajmniej, czy to będzie działało.
Bardzo fajny kombajn. Bardzo fajny. Jeszcze raz taki widzę cross jakiś. Jakiej tej firmy to nie wiem. Ale ważne, że działa, tak? Nie wiem, czy dźwięki będę miał za głośno. Mam nadzieję, że wam się podoba taka aktywność ostatnio. Tak wpadłem na pomysł, żeby tak wcześniej nagrywać i wstawiać na przykład dwa, dwa filmy w tygodniu. Mam nadzieję, że to wam się podoba. Dobra, już zaraz będziemy w polu. Yy, nie wiem, czy chcecie jakiś, jakiś odcinek z koszenia? Jeżeli tak, to na, zostawcie łapkę i napiszcie. Ale prawdopodobnie zrobię to. Całą mapkę z monetami to postaram się wam wstawić <clears throat> w opis albo na miniaturkę jakoś. Tak, dzisiaj nie nagram na kierownicy, bo nie wiem, jakoś tak. pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Nie wierzę. O. Zaraz wam pokażę. O, jak już pewnie widzicie, poza nagrywaniem to bawię się drewnem, więc ucięłało mi się trochę kasy na tego wszczep, przyczepę na Joskina. Ja, o, tutaj zostawię header. A obok usuniemy yy, tym. Ja w tą stronę. Dobra. Yy, tutaj mam rzutkę oleistą, jeżeli się nie mylę. Mi powiedzcie, czy to już jest gotowe do kultywatorowania. Tam też mam, a tam mamy rzepak. Więc jeżeli będziecie chcieli, w następnym odcinku mogę kosić tym nowym kombajnem i no i będzie fajnie, tak? Nie wiem, czy tej małej przyczepki nie sprzedam, tej oryginalnej. O, fajnie to wygląda. Niektóre bryłki naprawdę były pochowane. O, zaraz kupię coś.
Na to, co mi będzie dawało troszkę kaski, tak co godzinkę, ale przynajmniej wyjdę na plus. O, i widzicie, zmiany były. Nie było opryskiwacza, nie było rozsiewacza. Tutaj są nawozy. Dobra, tutaj oceniamy obiekty. Oj. Panel słoneczny. Tak chciałem go kupić dawno. Co? I możesz. Mhm. Dobrze się czujesz? Bardzo dobrze. Spoko. Nagrywam. Bez kamerki. To może pozdrów, co? Jajko. Tak postawię ze trzy. O. Wiem, dużo kasy poszło. Ale przynajmniej będę dostał o trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy niestety poszło kasy. Ale tak fajnie to wygląda. Więc dlaczego tu się pali światło? To to chyba widzieliście. A! Tutaj mam taki kultywator, tego widzieliście? Taki... Miałem tą przyczepę wielką do drewna, ale już sprzedałem, bo mi jest wygodniej na taką ładować drewno. Tutaj kupiłem sobie cały zestaw. Przedtem. I czekaj, ten New Holland da radę z tym kultywatorem. Nie, dobra, J C B K przywiozę. Fajnie by to, to już tam wszystkie maszyny macie pokupowane. Ale ja gram realnie, że tak powiem. I o, dużo lepiej poszło niż poprzednio. Na drugim save'ie jak tak samo kupiłem. Tam zostało sześć tysięcy tylko. Nie wiem jak, ale okej. I mam nadzieję, że napiszcie mi w komentarzu, czy już można kultywatorować. Też to już będzie. Dobra, może Jakubka się zapytam. Jakuba T M kropka P L. Prawdopodobnie znacie. I sorry, że dzisiaj bez muzyki, ale mi się nie chciało tam szukać żadnej bez spraw. I będzie fajny ten J C B K. Albo mogłem New Hollanda kupić. Ale dobra, mam ten, to mam. Nagrywa się fajnie. Może pole kupimy, ej.
No, poczekaj, czekaj. Poczekajcie, muszę zobaczyć, ile kosztuje na przykład to to pole. To nie wiem, to, to będzie drogie. Jak nie to, to zobaczymy to drugie. Yy, ile? Yy, sto pięćdziesiąt jeden tysięcy. A pierdziele. Dobra, to tańsze, może mniejsze. Albo dziewiętnastkę jeszcze zobaczymy. Ile? osiemdziesiąt pięć. Nie no dobra, nie. Bo tutaj mamy... Będzie trzeba jeszcze coś pewnie niedługo pokupować. Nie no, Jacobek mi się bardzo podoba. No to ma zajebiste. Oświetlenie też. Już ładnie się tu wszystko rozwija powolutku. Prawdopodobnie zaraz po, po nagrywce tej będę grał yy, tak se. Prawdopodobnie będę siał tutaj kultywatorował to to, a będę siał yy, ten. Więc się nie zdziwcie. A i siewnik mam nowy. Zobaczcie. Taki father stand, czy jak on tam ma. I myślę, że to będzie dobry deal. Przepraszam. Miał być taki parominutowy odcinek. Pewnie wyjdzie taki prawdopod- prawdopodobnie cało yy, seria taka. Albo czekajcie. Dlaczego kultywator się sam opuścił? Czekajcie, czy, czy ja będę dobrze to rozumiał? Tu mam spłacone, dobrze. Yy, co do świń, to ja nie wiem. To, ale prawdopodobnie kiedyś kupię. Ale to mnie pyta, bardzo dziwi. Ten, nie wiem jak to zrobić. Sesja druga? To masło. Dobra, y, gdzie sprzedawać jajka? Mm, i, pra- I tu mam o, nawiezione. Tutaj mam niby podwójnie podnawiezione. Tutaj nie wiem czemu tak jest poprzerywane. Ale czy... Aha, to jeszcze rośnie. Nie jest gotowe do zbioru. Aha. A ja na drugim save'ie już wjechałem prosto w pole i to wszystko zrobiłem. Głupi jestem. Ale ja to zrąbałem. Dobra, nie ma. Nie ma co, nie było tematu.
Bardzo fajnie, że tak zrobili z tym milionem, bo w, w piętnastce to się dostawało wszystkie siewniki D. Nie siewniki, tylko wszystkie silosy były pełne już, a tu mamy milion, no to mm, prawdopodobnie tak fajnie to wyszło. No fajnie to wygląda. Jeżeli może kiedyś mi się uda uciułać milion dwieście, tak z nadmiarem, to może kupię i turbinę. Czekajcie, to ja tu mam... Tak, to jest na pewno rzodkiew? Nie. To za tutaj zasiałem. Czarnostkę. Nie, to jest to. Dobrze, to ma urosnąć, kultywatorować. Kto tutaj rzodkiew oleistą? Kultywatorować i zasiać dopiero. O trzydzieści procent i dopiero wtedy zasiać prawdopodobnie soję, bo tu jest niezła cena za soję, jeżeli dobrze się nie mylę. Mm. To jest to chyba. Mm. Lepiej niż płacą niż za rzepak, więc. O, i tutaj będę musiał chyba zainwestować w owce, bo cena jest bardzo ciekawa, można by nieźle na tym zarobić. Więc to byłoby na tyle dzisiaj. Dzięki bardzo wam za, za obejrzenie takiego prawdopodobnie dwudziestominutowego odcinka. Dzisiaj kupiliśmy panele, kombajn i tyle. I J C B K. Płaciliśmy pożyczkę i tyle. Więc do następnego odcinka. Dzięki, trzymajcie się, cześć.